Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu, gdy na terytorium Rzeczypospolitej kierujesz pojazdem, który jest zarejestrowany za granicą? A. Dowód własności pojazdu. B. Dokument potwierdzający zawarcie umowy obowiązkowego ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej posiadacza pojazdu. C. Dokument potwierdzający opłatę skarbową.
To tak naprawdę jest powiedziane jedynie, że ja kieruję pojazdem, który jest zarejestrowany za granicą. To wiemy na pewno. Nie ma nic o tym, że my go kupiliśmy, że to może być pojazd znajomego i nie ma problemu. Dowodu własności wtedy nie będziemy mieli pojazdu żadnego. No, to jak ja mogę mieć umowę własności pojazdu, skoro ja nie jestem jego posiadaczem? Tak samo wszelkiego rodzaju ze skarbówki, tak? Opłacenie podatku i dlaczego ja mam płacić podatek za czyjś samochód, skoro ja nim tylko się poruszam? Nawet drogą eliminacji. Ale dość ważne jest to, że pojazd poruszający się po polskich drogach musi mieć OC. I tu zrozummy, że po prostu za granicą OC najczęściej jest wykupywane na właściciela pojazdu. U nas jest wykupywane, czyli prowadzone na pojazd, czyli przypisane do pojazdu. Zresztą zbywając pojazd też musicie Państwo nawet w Polsce to OC przekazać. Natomiast dlatego B jest prawidłowa, że musi być to ubezpieczenie pojazdu od OC obowiązkowej odpowiedzialności cywilnej. Zaraz sobie